Pokazać, z jakim fenomenem, zwłaszcza w wydaniu działalności kobiet, mamy do czynienia, gdy idzie o żeńskie zgromadzenia honorackie. Tak się przyjęło mówić, że jeżeli chodzi o życie zakonne w Polsce, to wielką cezurą jest edykt, ukaz kasacyjny z ósmego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy to w Królestwie Polskim zostały w zasadzie zamknięte wszystkie klasztory żeńskie i męskie, liczące mniej niż osiem członków oraz wszystkie te, którym udowodniono udział w powstaniu, yy, mieszanie się do powstania. Yy, Kilka klasztorów miało zostać etatowe. Łącznie przewidziano, że dla, na terenie całego Królestwa Polskiego zostanie dziesięć klasztorów żeńskich i dwadzieścia dwa męskie. Yy, Założenie było, że tak powiem, słuszne. Jak pokazała praktyka, około roku tysiąc dziewięćset siódmego większość zgromadzeń żeńskich w starym stylu, poza jednym, poza szarytkami w zasadzie funkcjonowała bardzo słabo albo wcale. Jak to wyglądało w szczegółach, można pokazać na przykładzie, na przykładzie diecezji płockiej, gdzie zniesiono z automatu niejako siedem klasztorów, Franci-, Augustianów w Ciechanowie, Franciszkanów w Dobrzyniu, Karmelitów w Płońsku i Turowie, misjonarzy w Mławie i Płocku yy, i Pułtusku reformatów. Natomiast zamkniętych z mocy ukazu za udział w powstaniu styczniowych było sześć, Benedyktynów w Pułtusku, Bernardynów w Ostrołęce, Przasnyszu z Kępem, reformatów w Płocku i Żurominie. Łącznie w jednej diecezji płockiej zamknięto, zlikwidowano zatem trzynaście klasztorów i sto pięćdziesiąt zakonników. Statystyka z lat tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset sześć pokazuje, że w klasycznej formie przedrozbiorowej życie zakonne, zwłaszcza zakonów żeńskich, nie istniało poza jednym zakonem, który jakoś funkcjonował, czyli szarytkami. I wydawało się, że jeżeli chodzi o tę formułę życia, jaką dawały niegdysiejsze zakony, w zasadzie nastąpił kres i nic już z tego nie będzie. Ja to chwilę poświęcam zupełnie świadomie takiej statystyce powszechnie dostępnej, żeby uświadomić, jak wielkim innowatorskim rozwiązaniem była, było to, co zaproponował Honorat Koźmiński. I to w wielk-, w wielu wymiarach. W sytuacji, kiedy nie można było w zasadzie normalnie funkcjonować, prowadzić działalności zakonnej w formule, która również cywilizacyjnie, no bo żeńskie zakony mnisze do, do tych przemian społecznych dziewiętnastego wieku, one, one już w ogóle, że tak powiem, nie pasowały i no, trzeba było wynaleźć nową formułę. Jak to było ważne, dalekosiężne w sferze życia religijnego i społecznego, to co zaproponował Honorat Koźmiński, czyli zakładanie zakonów bezhabitowych, czyli tak zwanych skrytek. Oczywiście to jest bardziej skomplikowana, ta organizacja była trzystopniowa, działających w konspiracji i jakby mających swoje charyzmaty w działalności przede wszystkim kulturalnej i społecznej, zwłaszcza gdy idzie o kobiety, jakby nadanie zupełnie nowej tożsamości kobiecej. Tutaj już kilka razy było mówione, jak ważne były przemiany, nawet i te pierwszej, pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. To była tak nowa jakość i, i przyniosła tyle, tyle nowego, że w zasadzie bez tego ruchu życie zakonne w Królestwie Polskim, zwłaszcza zakonów żeńskich, no, przetrwałoby w zupełnie szczątkowych formach do, do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Sam Honorat Koźmiński w raporcie wysłanym do Rzymu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym stwierdził, że w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt siedem powstało z jego inicjatywy dziewiętnaście zgromadzeń, z czego tylko trzy jawne lub habitowe, słynne felicjanki, kapucynki i serafitki. Natomiast oprócz tego dwadzieścia dwa bezhabitowe zgromadzenia żeńskie i cztery bezhabitowe zgromadzenia męskie. Marianna Honorata Mazurek oszacowała, że w szczytowym momencie działania, działania tych zgromadzeń, czyli to jest w roku tysiąc dziewięćset siódmym, wszystkie zgromadzenia honorackie liczyły osiem i pół tysiąca członków, w tym tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy tych życia wspólnego, czyli żyjących we wspólnotach, a sześć tysięcy pięćset czterdzieści prawie tych tak zwanych zjednoczonych, czyli wykonujących posługi gdzieś poza domem, a tylko częściowo u-, uczestniczących okresowo w tym życiu wspólnotowym. Natomiast warta podkreślenia jest inna cyfra. Na te osiem i pół tysiąca członków siedem tysięcy sześćset, czyli osiemdziesiąt dziewięć procent stanowiły kobiety. No, absolutnie, absolutnie przeważały. Skąd to się wzięło? Bo to też było nowum. Zawsze było tak w tych klasycznych klasztorach, że kobiet było dużo, zakonów, w zakonach męskich było dużo więcej yy, zakonników niż w zakonach żeńskich. Yy, otóż yy, no istnieją oczywiście badania na ten temat i podsumował je ostatnio ojciec Roland Price. Yy, Ojciec Honorat Koźmiński w swojej drodze życiowej, która zresztą wiodła go również i przez to miejsce, miał pewne doświadczenia w pracy duszpasterskiej z kobietami i w ogóle kapucyni jeszcze w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku zwrócili uwagę, że następuje taka dość istotna przemiana, gdy idzie o postrzeganie funkcji, roli, znaczenia kobiet w społeczeństwie.
I byli jednym z pionierów, którzy postanowili się zająć duszpasterstwem kobiet, ale rozumianym trochę inaczej niż to dotychczasowe. I na głęboką wodę władze zakonne rzuciły no, postać też skądinąd dobrze znaną, czyli ojca Beniamina Szymańskiego, potem prowincjała kapucynów w latach tysiąc osiemset trzydziestym szóstym pięćdziesiątym szóstym, potem biskupa podlaskiego, takiego trochę kontrowersyjnego. Natomiast jemu właśnie w początkach działalności, tak na zasadzie idź i spróbuj, czy to się da, powierzono opiekę nad pensjami żeńskimi, nauczanie religii w pensjach żeńskich. Ale to, że tak powiem, nic nowego. Natomiast chodziło o sposób, dlatego że sam Szymański, który był człowiekiem takim bardzo empatycznym, bardzo bystrym, się zorientował, że ważną rzeczą jest uformowanie religijne kobiet, ale w taki sposób, żeby ta ich pobożność nie sprowadzała się, jak to wcześniej wymagano, do takiej płytkiej, zwyczajnej, codziennej dewocji, czyli no przysłowiowego odklepania papieża, ale żeby ona była w pewien sposób naturalna i łączyła te akty religijne z zaangażowaniem w pracę społeczną na rzecz bliźnich, na rzecz rodziny. Doskonale sobie zdawano sprawę, że jeżeli tak będzie się formować kobiety, to one będą miały przemożny wpływ na rodziny, na wychowanie dzieci, wreszcie na no, wszczepienie do, do, do obiegu społecznego takich cech jak altruizm, chrześcijańskie miłosierdzie, taka zdrowa, aktywna, nowoczesna pobożność. Kiedy wreszcie, kiedy Beniamin Szymański został prowincjałem, to jeszcze większą wagę zaczął przywiązywać do duszpasterstwa kobiet i wyznaczał zakonników, którzy rozumieli jego wizję. I wtedy mu się trafił właśnie młody Honorat Koźmiński. Nim zaczął zakładać zgromadzenia honorackie, to sam w początkach swojej kapłańskiej działalności nauczał w pensjach żeńskich, zajmował się duszpasterstwem tercjarek i kołami różańcowymi. I on jakby w lot wychwycił znaczenie tej myśli Beniamina Szymańskiego, że należy podejmować działania, które by sprawiły, że kobiety zostaną zaprawione w kierunku tego czynnego apostolatu, w szczególności takich prostych rzeczy, które, do których no, brakowało chętnych, a które zawsze przysporzą Yy, przysporzą wiele dobrego, yy, także jeżeli chodzi o postrzeganie tej działalności, nie tylko samą w sobie działalność, mianowicie odwiedzania chorych, samotnych, wspomagania ich w codziennych potrzebach, organizowania opieki dla sierot na coraz większą skalę, czy osamotnionych wskutek pracy za dzieci, które, które siedziały same, albo opiekę nad kalekami. I te właśnie działania tak rozumiane zaczął Koźmiński zaszczepiać tym swoim zgromadzeniom, którym, którym nadawał no, swoje, swoje charyzmaty, ale one wynika, wynikały też jakby z wykształcenia, z charakteru tych współzałożycielek. Jest to, nie jest to prosta sprawa, dlatego że zgromadzenia bezhabitowe, zwłaszcza do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ale i później, działały, tak jak mówiłem, jak, jako skrycie, całkowicie skrycie i tak, no, i przyjęło się w ogóle mówić, że to skrycie wynikało przede wszystkim z faktu konspiracji. I tak to jakby na tym poziomie się to wszystko zamyka, że władze carskie niechętnie patrzyły na tego typu działania. I, i, i dlatego tak, dokumentacja była niszczona, wytwarzano jej w ogóle bardzo niewiele. Była przenoszona z miejsca na miejsce, dużo rzeczy załatwiano ustnie wręcz. Albo, albo znajdowała się w Rzymie, bo do tej najłatwiej dos-, dos-, dotrzeć. Zresztą najłatwiej to dotrzeć do listów Honorata Koźmińskiego, właśnie wysyłanych do Rzymu w tych sprawach. Zwłaszcza kłopot jest z tymi zgromadzeniami, które nie przetrwały do, do naszych czasów, tak jak na przykład sióstr od paralityków, niewiast ewangelicznych, gdy idzie o, o zgromadzenia żeńskie bezhabitowe. Natomiast jest jeszcze jeden aspekt, na który chcę zwrócić uwagę. To nie jest tak, że działalność była tych zakonów była prowadzona skrycie tylko i wyłącznie z powodu na konspirację, bo proszę zwrócić uwagę, że ani jedna jota i kreska się nie zmieniły w tej skrytej działalności w momencie, gdy Polska odzyskała niepodległość. To jakby chodziło o kształtowanie pewnego rodzaju podejścia do, do świata, do zewnętrznego, do człowieka, czyli służby nie dla nagrody, ale służby no, dla samego faktu służenia. I to, to w dużym stopniu było istotą i na to też warto zwrócić uwagę, że to jest coś więcej niż tylko uczenie konspiracji. Yy, oczywiście, proszę Państwa, przy dwudziestu kilku zgromadzeniach nie sposób przedstawić ich wszystkich w takim tekście mówionym. Ja skupię się na trzech przykładach różnych trzech obszarów działalności, yy, żeby, żeby pokazać mniej więcej, na czym to polegało w tekście drukowanym tego, yy, <coughs> przepraszam, będzie oczywiście zdecydowanie więcej.
Więc jeżeli chodzi o zgromadzenia, no to warto pochylić się nad zgromadzeniem sióstr franciszkanek od cierpiących. Ono powstało dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w Warszawie. Powstało wokół miejsca, które działało już wcześniej, mianowicie tak zwanego przytuliska. To było takie miejsce opieki nad ubogimi chorymi i tam się pojawiały osoby pełniące posługę, między innymi i późniejsza matka Aniela Gruszecka, i wokół tego miejsca, tych kobiet, które tam przychodziły, które chciały w tym miejscu służyć, pojawiło się, pojawiło się myśl właśnie założenia tego zgromadzenia bezhabitowego. Zresztą i kapucyni sami jakby no, też byli zainteresowani tym pomocą w działaniu tego przytuliska. Z czasem, i to w krótkim czasie, udało się doprowadzić nie tylko do tego, że to przytulisko było w całości obsługiwane przez franciszkanki od cierpiących, ale powstało kolejnych pięć takich miejsc, gdzie wszędzie sprawowały opiekę te franciszkanki. Natomiast i tak potem bardzo szybko w różnych miejscach, no właśnie, majątek Krasław od hrabiego Eugeniusza Zbytek, Zby, Zyberplatera, przepraszam, gdzie, gdzie natychmiast powstała ochronka dla chorych, a, a dzieci uczyły się katechizmu. Potem w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, czyli dwa powstania, trafiły franciszkanki do Zawiercia, ale do szpitala robotniczego, tam gdzie leżały osoby chore, gdzie, od których wymagano więcej opieki. I w tym samym roku powstała z Fundacji Tyzenhauzów lecznica oczna w Wilnie, gdzie również natychmiast te franciszkanki znalazły, zaczęły sprawować posługę. W dwa lata później w Poznaniu, gdzie odwiedzano chorych po domach, powstał dom sióstr, odwiedzano chorych po domach, utrzymywano kontakty z robotnikami, zwłaszcza z robotnicami fabrycznymi chorymi, wymagającymi pomocy, organizowano dla nich rekolekcje, a później w domu kapituły poznańskiej zorganizowały siostry dom opieki dla starszych. Te przedsięwzięcia Zawiercia i Lublina, no to tak się nie, nie, niedługo utrzymało. Zresztą proszę pamiętać, że to na ogół wyglądało tak, wiele tych inicjatyw. Kilka kobiet, no, udających osoby cywilne bez wielkich pieniędzy, bez wielkiego nakładu, za to z wielką determinacją próbuje posługiwać. Nie, nie, nie wszędzie to się spotkało z zainteresowaniem. Bardzo różne były przyczyny. Od takich na przykład, jak, jak powiem, że ksiądz wymówił lokal, proboszcz parafii, do takich, że nie podobało się to fundatorom szpitala, że za dużo ich, a do takich, że nie ma pieniędzy po prostu było na dalsze funkcjonowanie. Warunki ekonomiczne nie, nie spowodowały, że konkurencja była za silna.
Ale wracając do owych franciszkanek, to po tym jak z Zawiercia i Lublina, <clears throat> przepraszam, się wycofały, <clears throat> przepraszam, to natychmiast się pojawiły u tkaczy w Tomaszowie Mazowieckim, w założonym tam szpitalu i w, w klinice przy szpitalu przy fabryce Poznańskiego w Łodzi i w klinice chirurgicznej w Krakowie. Natomiast w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to wszystko okrzepło, no, zwłaszcza w Warszawie istotny był problem, problem takich nieuleczalnych ludzi kalekich, pozbawionych opieki, pozbawionych miejsca zamieszkania. I no, matka Gruszecka miała sporo takich możnych protektorek, już była osobą cenioną. No i zaczęto najpierw tych, tych ludzi skupiać, gromadzać, opiekować się nimi w domu przy ulicy Wspólnej, a w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym udało się do tego celu nabyć królikarnię. I w królikarni przez kilka lat do wybuchu pierwszej wojny światowej yy, działał tam taki ośrodek. Do tego jeszcze doszły domy dla nieuleczalnie chorych w Kozienicach, czyli ten dom rodzinny Matki Gruszeckiej został przerobiony na dom opieki dla nieuleczalnie chorych w Wilnie i w Pabianicach. Wreszcie warszawski szpital, który nazywano sanatorium przy Hożej osiemdziesiąt dwa, co, które ostatecznie pokazało, że franciszkanki są, ich jakby charyzmatem stała się opieka nad ludźmi chorymi, nieuleczalnie chorymi, kalekimi. I gdyby podsumować ten fragment, to łącznie do osiemnastego, tysiąc dziewięćset osiemnastego roku małe, bo liczące no chyba najwięcej trzydzieści sześć, ale można tak szacować trzydzieści sióstr. Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek sprawowało opiekę w osiemnastym roku w dwóch placówkach w Wilnie, szpitalach w Kozienicach, Łodzi i Pabianicach, przytulisku Królikarni i w szpitalu przy ulicy Hożej. Więc te trzydzieści osób, proszę zobaczyć, obsługiwało kilka szpitali. Zupełnie inny charakter ma działalność sióstr, Zgromadzenia Sióstr imienia Jezus, które powstało w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku przy współudziale Marii Franciszki Witkowskiej. I ono działało w środowisku kobiecym, mianowicie w środowisku tkaczek, no, robotniczym. Łączyło dwa elementy. Jakby kształcenie zawodowe i pomoc w, w znalezieniu pracy, w znalezieniu źródeł utrzymania oraz apostolstwo, zwłaszcza dobrego przykładu, taką swoistą katechezę przy pracy, przez pracę, no i wychowanie młodzieży. Najbardziej charakterystyczną formą w tym interesującym nas okresie, czyli, czyli do pierwszej wojny światowej w zasadzie, była, były pracownie zawodowe, a w okresie pierwszej wojny schroniska i sierocińce dla dzieci. No, zwłaszcza te pracownie są ciekawym rozwiązaniem. Siostry jako no, działające po kilka osób świeckich organizowały pracownie krawieckie, szat liturgicznych, trykotar-, trykotarnie i introligatornie, kładąc przy tym nacisk na wychowanie moralne, religijne dorosłych pracujących tam kobiet. Każda z takich pracowni skupiała od kilku do kilkunastu pracowniczek. Działały różny okres, tam najdłużej chyba szesnaście osiemnaście lat się udało, bo to na rynku było się trudno utrzymać, a pierwsza wojna światowa, no na przykład na usługi introligatorskie mocno spadło <laughs> zainteresowanie w pierwszej wojnie światowej, już nie mówię o, o, o trykotarniach. Na terenie Królestwa, Królestwa Polskiego y, siostry założyły do tysiąc dziewięćset czternastego roku łącznie dwanaście takich pracowni w guberniach radomskiej, łomżyńskiej i piotrkowskiej, najwięcej w piotrkowskiej. Y, natomiast zupełnie nową formą, pomijaną i wydawałoby się, że, że praktycznie takiego nie powinno być w działalności tego typu zgromadzeń, to było wspieranie ruchu związkowego kobiet. Takiego, takiego y, działania y, efekty to było, był wynik jakby bardzo szybko dokonanej przez takie właśnie zgromadzenia recepcji tej nowej nauki społecznej Kościoła, która się zaczęła od encykliki Rerum Novarum Leona trzynastego. I w tysiąc dziewięćset szóstym roku siostry i matka Ludwika Kolasińska i siostra Leontyna Helena Gałecka na terenie Warszawy założyły chrześcijański Związek Rękodzielniczek Dźwignia, który miał za zadanie, no po pierwsze oczywiście te kwestie moralno-religijne podnosić, ale także pomagać w rozwoju umysłowym, wspierać zawodowo, chronić interesy i organizować pomoc materialną. Zakładano oczywiście kolejne pracownie, no w największym szczycie formy ta, ta dźwignia miała dwie sporej wielkości szwalnie w Warszawie. Natomiast próbowano sklepów spółdzielczych, kas zapomogowych i oszczędnościowo-pożyczkowych, organizowanie pomocy prawnej, lekarskiej, duszpasterskiej, prowadzenie kursów zawodowych, a nawet bibliotek. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku ta dźwignia powstała z, w efekcie pracy zakonnic, liczyła sto trzydzieści dziewięć członkiń, wszystkich kobiet, więc to nie jest mało, ja bym powiedział, jak na, na taki moment. I stowarzyszenie organizowane przez zakon yy, no, z, z rodziny honorackiej. No i wreszcie trzecia forma, o której chciałbym króciutko powiedzieć, yy, tutaj tego zakonu, to jest opieka nad starszymi i chorymi. Tak jak mówiłem, szczególnie, szczególnie istotna w czasie pierwszej wojny światowej. W Warszawie działał od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku placówka, która się nazywała Schronieniem Ubogich Szwaczek pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Wspomożycielki Wielkiej. Rocznie korzystała z tego schronienia grupa od czterdziestu do stu osiemdziesięciu czterech rocznie, przy czym niektóre osoby przebywały po kilka dni, inne po miesiącu, a, a tylko te, które, które rzeczywiście zajmowały się tym rękodziełem, mogły przebywać na stałe. To miało swój regulamin. No i kuchnie, do których, których siostry zaczęły pracować, zwłaszcza w okresie pierwszej wojny światowej, kiedy nastał głód. No i trzeci filar takiej tej działalności to jest działalność oświatowo-wychowawcza. Yy, tutaj można kilka przykładów, na przykład Małe Siostry Niepokalanego Serca Maryi, yy, po które powstały w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Yy, to oczywiście przez Honorata Koźmińskiego, ale również yy, Matkę Różę, a, a w zakonie Anielę Godecką. Ona sama była pedagogiem wykształconym w Moskwie i ona jakby jeszcze mając to wykształcenie w tamtym czasie rozumiała, jak potrzebna jest edukacja dzieci ubogich, że to przez edukację w zasadzie w pewnym stopniu daje się im jakieś szanse na, na w miarę godziwe funkcjonowanie. Z tym przy czym akurat miejsce jej działania i tych sióstr Niepokalanego Serca było, było no, jakie dość ograniczone, bo one akurat działały w dużym stopniu w Częstochowie i tutaj im się mniej udało, co nie znaczy, że im się y, nic nie udało. Miały y, y, księgarnie na przykład, ale księgarnie, gdzie książki były dużo tańsze. I oczywiście ta księgarnia była bardzo nielubiana i księgarnia się mieściła w dzielnicy fabrycznej. Za niewielkie pieniądze sprzedawano podręczniki, oczywiście częściowo używane, y, książki, lektury dziecięce. Y, no i szkoła zawodowa, kolejna znowu szwalnia, ale tym razem dla dorosłych dziewcząt, która powstała w Częstochowie, i ochronka dla dzieci w wieku od lat czterech do siedmiu, która, jak mówię, upadła z powodu tego, że proboszcz, jeden z księży, za-, wymówił siostrom lokum.